Siemanko ludziska, z tej strony Maty, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta i dzisiaj będzie mi towarzyszył sąsiad Borat,
Siemanko.
tak, który nie będzie sąsiadem. Jesteśmy obecnie w menu gry, bo zaczynamy, także żeby wszystko było jasne, język polski w końcu działa w Minecrafcie, więc bardzo fajnie. Naprawili, tak mi się zdaje.
Nawet E chyba.
Nawet Z działa, także jest cacy. Za moich czasów, jak jeszcze kiedyś się w Minecrafcie grało, to się właśnie nie grało na polskim, bo polski był popsuty, a teraz jest naprawiony. No i co? No jak słychać, będziemy sobie grać w multiplayer. Wszystko już mamy przygotowane, wszystko powinno być w miarę dobrze słychać, bo nagrywamy w warunkach takich trochę, trochę dalekich.
<laughs> Innych niż zwyczajnych. <laughs>
No tak, bo jestem poza moim stałym studiem, jestem w studiu mobilnym, które będzie przez co najmniej 2 albo 3 lata mobilnym studiem, więc tak na razie musi być i trzeba wszystko tutaj ustawić, także jakby coś nie pasowało, to się nie buntujcie, po prostu napiszcie, co jest źle, to będziemy poprawiać. No.
To się wytnie. <laughs>
No to tak, cały odcinek wytniemy, będzie cześć i papa. No i ogólnie nazwy serii jeszcze tak nie mamy do końca opracowanej, ale miała być waflowa przygoda, czy przygody, przygoda jedna miała być, tak?
To będzie przygoda.
Waflowe nie, bo w sumie waflowe przygoda.
Waflowa przygoda. Czy waflowe przygody?
Musi być waflowa, bo musi być. Dobra, to jakoś to jeszcze dogadamy.
Waflowa.
Mniej więcej jakoś tak, chyba że ktoś by miał lepszą koncepcję, to możecie napisać w komentarzach, bardzo chętnie się zmienimy. Chcielibyśmy, żeby ona trochę nawiązywała.
Będzie miał serduszko, jak będzie miał dobry pomysł. <laughs>
To jest serduszka, także ambitność popłaca. Dobra, zaczynamy w końcu, już nie mulimy. Tak, tu są moje stare... Ogólnie ja po jakimś czasie wracam do Minecrafta, tak, tutaj są jakieś save, widać datę, więc tego nie ukryję. Tam kiedyś grałem, ten nawet dzisiaj był odpalany w celach testów z Boratem, czy nam wszystko działa. Także... No, jakoś to tam sobie poukładamy jeszcze. Do końca grać nie umiemy, nowości nie znamy, ale poznamy. Dobra, to jak nazywamy świat?
No jak, no...
Może oryginalnie. Waflowa przygoda, czy tam przygody? Nie, nie chodzi przygoda, bo to jest jedna, pierwsza. Dobra. Przetrwanie zostaje, więcej opcji świata raczej nic nie zmieniam. Standardowy, klasyczny vanil Minecraft, tak, zero modów, bez niczego.
Classic Minecraft, tak? No, no.
Dobra, no to w tym momencie rozpoczyna się oficjalnie nasza przygoda z Minecraftem. Jeszcze jeden krok, żeby tylko Borat mógł dołączyć, ale poza tym, jak widać, świat się już generuje. Powinno to pójść całkiem zgrabnie. W ogóle to menu generowania świata się zmieniło. Za moich czasów to kurde był taki pasek. Albo nawet paska nie było. Dobra, mamy fajne otoczenie. Ja się trochę odsunę, żebyś się zrespił. Czy mam autojumpa? Nie, dobra. No i udostępnij LAN, nic nie zmieniam. Uruchom, no to możesz dołączyć już do mnie.
No, sorry.
Czekamy na ciebie. Dobra, fajnie nas zrespiło, bo mamy już kakałko. <laughs> Jest, dobra.
A, no to ekstra.
Jesteś niedaleko. Obróć się, to mnie zobaczysz. No to fajnie, no to co, pierwsza noc jak pierwsza noc, to trzeba klepnąć drewno. Trzeba klepnąć drewno, no i jakoś dalej. Tam widzę jakieś górki.
Jak zawsze, no. Tradycyjna, starożytna formuła do Minecrafta. Pierwsze drzewo dostaje w
<laughs> Widziałeś to, tak?
<laughs>
Na YouTubach. No tak. Dobra, to ty się zajmij drewnem, ja popatrzę, gdzie warto iść, bo ja zawsze jestem bardziej z tych ludzi, którzy bardziej tworzą i muszą przewidzieć tak jakby teren pod to, co chcą stworzyć. Znaczy, widząc teren już mniej więcej rysuje mi się całokształt wszystkiego. Aczkolwiek przygody też będziemy przeżywać, na pewno. Jakieś do jaskini gdzieś coś trzeba będzie na pewno wyjść. Na razie sobie wyjdę tutaj, na tą górkę, rozejrzę się co, gdzie, jak. Puszczą mnie tu. Ogólnie ja jestem takim zwolennikiem, że wolę zostawić jak najwięcej naturalnego terenu, żeby go tam za bardzo, wiecie, nie płaszczyć, żeby to nie wyglądało jak nie wiadomo co. No i tak, do wyboru póki co mamy tak, góra ze śniegiem, iść dalej dżunglą, albo iść na taki biomek taki tundrowy chyba, tak się to nazywa w Minecrafcie. Także zbyt dużo ciekawych opcji nie ma. Mamy trochę kakałka, ziemię, jedną ziemię na start. Ty pewnie za chwilę zrobisz crafting. Pierwszą noc trzeba będzie przetrwać. Jak kiedyś, kurde, bo słoneczko jest w tym położeniu. Dopiero wschodzi jeszcze, południa nie ma. No to gdzie śmigamy? Ty, bambusa nam trzeba, nie? Bo z bambusa się chyba coś tam potem ciekawego robi. Znalazłem, wiem gdzie jest bambus, to pójdę po niego. To w sumie dobra, niech pójdziemy w stronę bambusa, no. Może bambus nam wskaże drogę
W stronę bambusa mówisz, bo nie się od nas.
do lepszego, bogatszego świata, no.
A trzeba kakao też zebrać.
No to ja mam.
Na razie mam trochę drewna.
8, weź trochę nieprzerobionego, bo chyba na tym drewnie tylko można to sadzić. Na tym dżunglowym, także weź dżunglowy. Nie wiem, ja się nie znam, naprawdę. Ja wiem, pewnie będziecie nam pisać w komentarzach, że jesteśmy jacyś nierozgarnięci.
A, na dżunglowy.
No trudno, no. Wróciliśmy do Minecrafta po kilku latach tak naprawdę. Ja Minecrafta ostatnio ogarniałem w wersji 1, chyba 8 i to też nie wszystko, bo tam doszły jakieś nowości. Nowości też nie do końca ogarniałem, ale jeszcze wiedziałem, na czym Minecraft stoi. Tutaj nie wiem kompletnie nic. Tam widzę sobie jakieś salamony pływają. Trzeba będzie za chwilę iść, jakiegoś ubić pewnie, żeby przetrwać tą noc, ale na razie niech sobie żyje. Na razie idziemy. O, ocelot. Oceloty jeszcze kojarzę. Oceloty dobre ziomki. W sumie jakbym tego Salomona tam W tej wodzie ten, no to może bym miał już kota, <laughs> miałbym kompana. Jakbyś ty gdzieś zginął, to bym przynajmniej miał do kogo gadać.
Do kota?
Jej, ty, one się fajnie ścinają, ale...
Kurde, nałów mi też salmona, to będę miał swojego.
No, na razie nie łowię salomonów. Pierwsza noc jest ogólnie, czekaj, czekaj, jaki w ogóle poziom mamy? Normalny, dobra.
No to tym bardziej by się salmony przydały.
Mamy normalny. Chyba siekierą to można szybciej ciąć, albo chyba nawet... Jak bambusa to chyba nawet mieczem się powinno ciąć. Ale dobra, jesteśmy biedni, też jakoś źle nie jest. Nie wiem, wiem, że jakieś chyba rusztowania, ale nie wiem, czy to z tego bambusa.
Albo mi się wydaje, albo crafting ma inny kolor od tego drewna.
Mówisz, że takie rzeczy dodali. Tak, bo ogólnie nasz plan jest taki, żeby grać zawsze na najnowszej wersji Minecrafta, bo gramy czystą wanilę, więc zawsze będziemy grać na najnowszej. Dlaczego Minecraft? No bo tak. <laughs> Nie ma innej logicznej odpowiedzi. Dużo bambusów. Dobra, chyba dwa staki nam wystarczą. W razie czego to chyba można posadzić u siebie i to będzie rosło, tylko nie wiem, czy to... Nie, rośnie na zwykłej trawie, dobra, czyli będzie git. Wiesz, gdzie polazłem, czy nie? Czy tam dalej gdzieś w lesie?
Ja to jestem tam, gdzie na respie praktycznie. Po prostu wszystko zbieram.
Mhm.
Kakao i tak dalej.
Dobra, to ja się tu rozejrzę.
O, ciebie to tu nawet z góry nie zobaczę.
Mhm. <gasps> Panda! Znalazłem pandę. Ale panda mnie teraz mało interesuje. O, melony. No to jesteśmy ustawieni.
<laughs> Haha, melony.
No, melony tam troszeczkę mało dają. Mniej niż chyba stejki, ale... Melony...
Ja bym powiedział, że melony dają dużo.
Dlaczego? Jedno...
Radości.
No tak. No, nie trafiłem. Trzasnąłem w trawę. Ej, co się stało? Halo, halo. 11 melonów, 18. Dawać melony. Dobra, nie będę zbierał wszystkich, bo się nie ma sensu. Wezmę tylko tak, żebyśmy przetrwali pierwszą noc i mieli z czego żyć dalej. Tam jeszcze jakieś czerwone kwiatki. Czy to są jakieś te róże, czy nie, róże były inne. W Minecrafcie róże były jednym pojedynczym kwiatkiem, chyba że je zmodyfikowali, ale to chyba są... Czekaj, co rośnie na krzakach czerwonego? Maliny? Ale w dżungli? No może i tak. Czy da się oswoić pandę? Jak damy jej melona, to myślisz, że panda będzie moim przyjacielem? Na razie to się wypięła. O, dzień dobry. Nie chcesz melona?
No nie wiem, na co się oswaja pandę.
Jedź melona. A może bambusa chcesz? O, ty, coś się ruszyło. <gasps> O, ale wpierdzielo bambusa, ty.
Oswoiłeś?
Se siadła. <laughs> Ale dobra jest, ty. Ona chyba będzie moim przyjacielem. O patrz, kolejnego wpierdziela. Ty dobra jest, ale ona tylko wpierdziela. Nie chce się ze mną kolegować chyba. O, to jest róża.
A, chyba ich a nie, truskaweczki są dla lisów, tak? To coś tam oglądałem.
Truskaweczki to są? No dobra, mniejsza o to. Ale panda wpierdziela tego, tylko że ta panda chyba uznała, że będzie sobie go wpierdzielać cały dzień.
Nie truskaweczki, tylko ten jagódki.
No dobra, no to miłego obiadku. A ja wracam do ciebie. Czyli nie jest tak źle. Kurde, teraz weź się przez te bambusy przedzieraj. Gdzie ty tam jesteś, powiedz mi? Czy to jest...
To jest, szedłem z kursu w stronę góry. O, papuga, chodź zobacz.
O! Lis! I ten. Sheep, owca. Brązowa.
Water.
Nie, to na szczęście nie jest water, to jest lis. Lis. Wiem, że liska chyba można oswoić, a do tego trzeba mieć te chyba czerwone jagody, albo
Papuszka najpewniej. Tak, tak, z czerwonymi jagódkami.
można chyba małego liska podpierdzielić, ale to nie jestem pewien. Chociaż jagody są, ty, czekaj, może się uda zaprzyjacielować.
Papuszki oswaja.
Tak? To co to jest w końcu? Słodkie jagody, tak, jagody. Dziś czy nie truskawki? Gdzie ten lis polas?
Chodź zobacz papuszki tam.
Jak nazbierasz im nasion, jak nawalisz trawy, to ci wyskoczą nasiona, to ją oswoisz.
Lisy jeszcze papuszkami.
Tyle wiem. No tak, za chwilę będzie. O, nie grali w Minecrafta, ale tyle wiedzą. No tak, no.
No.
Bo się oglądało coś nie coś.
To jest ta, no tak działa internet, no. Zwykłe nasionka wystarczą?
Ale trzymaliśmy jak najdłużej granie w survivalu, bo tam Borat miał serwer, to Borat zrobił relamsy i sobie tam chwilę graliśmy. Tam bardziej na takim przygodowej grze nam zależało, no ale też udało się. Ty, a to co to za jakiś? A nie, to też bambus. Gdzie ten lis polas? No trudno. To innym razem będziemy polować na lisa. Tym razem nic nie zrobimy ciekawego pewnie. No tak, pierwsze noce będą nudne, aczkolwiek no zobaczymy. Zobaczymy, bo może w pierwszej nocy coś się ciekawego wydarzy.
A, papuszki są wymagające, kurde.
To daję bambusa. <laughs> Albo zdzielię bambusem między oczy. Dobra. Jest grzyb, znalazłem grzyba. No to kurde, jesteśmy.
Nie no, tak, niektóre pieski są teraz wymagające czasami.
Co ja? O ty dziadu krzaku pierdzielony. Już bym zginął pierwszego dnia od krzaka. O, widzę papugę. To tam samą? Nawet dwie widzę chyba.
Aha, to chyba te same widzisz.
Na drzewie? Zielona i taka czerwona, nie wiadomo jaka.
A nie, ja tu mam niebieską.
Może mi się uda oswoić.
O, udało mi się!
No, gratuluję. Teraz moja kolej. Dawać nasionka.
Ona to ale...
Ile tam tego zjadła?
Wydaje mi się, że Minecraft może być ciut za głośno.
No papuszko, możesz za mną polecieć? Leci za mną.
Ona może ci chyba nawet na ramieniu siąść, ale ja się nie znam aż tak bardzo. Dobra, mam 11. Wystarczy mi?
Małej papuszki na razie nie będę próbował robić, bo i tak nie mam warunków, żeby takiej hodowli trzymać, ale pierwszy oswojony już jest pierwszego dnia, także to jest osiągnięcie jednak.
No, gratuluję. Dobra, to wiesz co? Tamta góra ze śniegiem, nie? Tam było chyba dość tak placu, tak żeby było w miarę płasko przed nią, żeby nie było stra...
W miarę bezpiecznie, przecież tam mobków tyle się nie zrespi.
Wkop się tam gdzieś, albo jak znajdziesz jakąś jaskinię, to tylko tam przymuruj trochę, wiesz, żeby nie tracić na to czasu, żeby się tam kopać w to i...
Aha, bo zobacz, że już godzina się robi.
No słońca nie widzę, więc ja tu próbuję do tych papug dojść, to też sobie przyjaciela znajdę i...
No nie widzisz słońca, ale ciemno już jest po prostu.
Słońca nie widzę, bo mi góra zasłaniała. No bo trochę naturalnego terenu trzeba popsuć. Z bólem serca, ale czasami trzeba. Dobra, teraz którą? Zieloną? Zieloną, ja lubię zielony. Chociaż jak się uczę, to drugą też. Dzień dobry, ja chcę tą. O, no i gitara. O, ta jest bardziej wymagająca. Czerwona się nie chce skolegować. Dobra. Czekaj, jak ją wstać? Wstaj. Wstawaj! No, stój. No, chodź, przyjacielu, chodź. Idziemy. Chodź, bo się ciemno robi. Chodź. O, Frun jest za mną. No i gitara. Jesteś na tej górze, tak?
Tak.
No to zasuwam.
O nie, jestem na górze osób. No, górze obok, myślałem, że są połączone.
Już bym.
No trudno.
Na której górze? Chodź, przyjacielu. Czemu driftujesz w powietrzu?
Chyba musimy się rozdzielić na noc.
No nie! <laughs> Tak nie miało być. My tam do was dojdziemy, tylko powiedz mi, gdzie jesteś, zamelduj.
Ale jestem nie na tej górze, co trzeba. Myślałem, że są połączone, a tu guzik. A jak teraz stąd zejdę, to mi się papuga zgubi.
Nie, ona się chyba... Przyjacielu?
Ona sobie radzi akurat, radzi sobie lepiej niż pieski, ale kurde.
Teleportuje się, czy nie? <laughs> Nie wiem. Nie chcę zgubić.
Nie no, leci za tobą, no.
Zobaczymy, czy da radę, no bo teraz musi dużo przelecieć. Pierwszego dnia już ma ciężko. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Dobra, jestem na śnieżnych górach. Gdzie ty jesteś? Ja tu widzę jakieś jaskinie.
Ja jestem na mniejszej śnieżnej górze. Jak spojrzysz w stronę dżungli, tam w stronę naszego respa. O, ty!
O, siema.
Siema. Ja myślałem, że na tamtej jesteś.
No, dobra, mój...
To tam trzeba będzie trafić.
Jak nazwać papugę? Dobra, to jeszcze...
Ale dobra, dekujmy się tutaj na razie. Mam pomysł. Robimy sobie dom na słupak.
No to... No to nie ma sensu, to lepiej się było... Patrz, widzisz, tam są takie fajne jaskinie. Wystarczy, masz trochę budulca, to się zabudujemy i będzie...
A, jaskinia? No dobra, no ale i tak będziemy tu mieli...
Taniej wyjdzie, taniej ci wyjdzie.
Można mieć wieżyczkę.
Ale po co budować wieżę pierwszego dnia, jak i tak tu nie się mamy zamiaru siedzieć? Idziesz tam? Patrz, jak ciśnie typ. Dobrze jest. A czekaj, jakbym jej tak bambusem pokazał. Leć w stronę bambusa.
Nie mam pomysłu, jak jej nazwać.
W sumie,
Ty.
jeśli byśmy je
Dobra, teraz nie myśl o tym, nie myśl teraz o tym.
polegowali.
Myśl o przetrwaniu.
No, nic do nas nie wejdzie tutaj, jesteśmy za wysoko, więc w sumie jesteśmy bezpieczni.
No ale naprawdę tak chcesz <laughs> pierwszą noc przeżyć, kurde, na zimowej górze?
A jaka różnica między zimową górą a ziemianką? Lepiej tutaj być.
No i tak wełna, chociaż wełna po drodze mogłem zebrać też trochę. No chodź tu zielony. Tylko nie tamten, ten zielony. Chodź tutaj. Jeszcze trochę, kawałek, Andrzej. No dobra, to już ci zostało przypisane Andrzej. Andrzej, dawaj, dawaj na bara, siadaj na bara. Siadaj na bara, Andrzej, jedziemy. O, widzisz, obydwaj jesteśmy zieloni, to się nawet skomponowało. Andrzej, siadaj na bara. Ej, Andrzejek. Dawaj na bara. O, no i gitara.
O.
<laughs> Teraz on też chce na bar. <laughs> No i fajnie. Yeah.
Skąd wiedziałeś, że to za shiftem?
Co? Nie, to nie na shifcie, ja zostaję na shifcie. Po prostu. Żeby nie spaść. To nie od tego zależy chyba. Ona musi mieć humorek, żeby usiąść. Akurat nie moja miała. <laughs> Tak.
No jak ty za tobą poleciała, no to uznała, że...
Ona chyba, można chyba na niej jakoś w dół lecieć i ona ci trochę pomoże, ale nie jestem pewien, więc nie będę ryzykował na razie. Nie znam się na papugach, jakby ktoś znał coś ciekawego, no to może się chętnie... Czy sami do tego dojdziemy? <laughs> Jak wolisz. Zrób mi jakieś narzędzie, jakiś kilof, krompos, to pójdę tam kopać. O właśnie, ta książeczka tu daje recepturki, tylko ja nie wiem, czy ja chcę znać już te recepturki wszystkie.
No dobra już.
O, rusztowanie. No i właśnie o to nam chodziło, bo rusztowania bardzo przydatna sprawa, zwłaszcza że ja bardziej lubię budować niż kopać.
Masz kilofa.
Choć... No dobra. To Andrzej, idziemy kopać. Patrz, Andrzej nawet patrzy w tą samą stronę co ja. Skubany.
Andrzej? <laughs>
Tak, to jest Andrzej. Andrzeju! Dlaczego uciekłeś z mojego ramienia? Dobra. To ja mogę ci tu zostawić Andrzeja?
No, zostaw.
Tylko czekaj, bo Andrzej musi sobie wylądować. Masz pozwolenie, no. Andrzej szybciej, bo ja muszę do roboty iść. No i dobra, trudno. Andrzej, spinuj do góry. No nie <laughs> wsadź tu drzew.
<laughs> Czemu nie?
Koniec. Dobra, Andrzej, siedź tutaj. Zaprzyjaźnij się z tym drugim. Nie wiem, jak ten drugi ma na imię.
Jeszcze nie wybrałem w sumie.
Mój został niestety siłą woli przechrzczony na Andrzeja. Czy mu się to podoba, czy nie. Pierwsze imię, jak przychodzi chyba w większości z nas. <laughs> Cyk po prostu.
No i patrz, no to by było domek jak ta... O kurde. <gasps> Spawner!
O kurczę.
Tylko kurde, nie mam za bardzo czym się bronić. Na razie tam nie wchodzę, bo słyszę...
Zagramy, my na wszystko tutaj znajdujemy od razu.
No już kurde, że ten haksy, no. <laughs> Dobra.
No właśnie.
Ja tam nie wchodzę. O kurde.
Ziarno podejrzane było wykopane.
Ja tam nie wchodzę, wiesz, bo tam za gruba impreza na razie.
Uwaga, tam jest creeper nad tobą.
No fajnie, że mówisz.
Biegnie do ciebie. <laughs>
No i pierwsza noc w emocjach, kurde, miało być spokojnie. Miecza mi nie zrobił.
Dobrze, że ci powiedziałem, bo byś sobie...
Dobra, tam coś widzę, tam bym się mógł zatankować. Mam nadzieję, że tam nie ma grubej imprezy.
Kurde, Creeper się do mnie pcha, ale nie ma jak wejść.
Coś mnie goni? Nie, tak niektórzy właśnie sobie olewają. Andrzej, żyjesz?
Spokojnie, zepchnąłem go.
No, tylko na mnie.
Nie, wiedziałem, że nie doleci.
Czekaj, bo mnie gonią, kurde. No nie, no ja, to jest nie fair, oni mają łopatę, ja nie mam <laughs> ja mam drewniany kilof, co to jest za w ogóle uczciwość walki. Tu ktoś coś kopał? O nie, no i patrz, no i to by było mieszkanko jak ta lala na pierwszą noc. Trochę się zabunkruję.
Tak?
No kurde, u mnie tutaj. No ale no już teraz...
To co, mam sprowadzić Andrzeja i swoją?
No chyba Andrzeja nie ruszysz beze mnie, także już tam siedź, pilnuj go. Mogłem sobie wziąć trochę drewna, bo póki co mamy kobla. Jej. Przy okazji nauczymy się nowych achievementów. W sumie nie wiem ile nam z tym schodzi. Także ile nam...
Ach, kurczę, brakuje mi pszenicy.
Bo przy farmingu jest trochę inaczej. Przy farmingu już wiem, bo tam jest wszystko wyliczone, a tutaj nie mam pomysłu, kiedy to przestać. O, okienko. Mamy 11 węgla, także o to się martwić nie musimy. Trochę jeszcze wykopię kamienia, żeby było na jakiś mieczyk. I wracam. No bo może wyjdę, jak się zrobi dzień, także musisz tam sobie poradzić samemu. Nic na to nie poradzę.
To nie jest zły pomysł.
Ja. Tam ten spawner trzeba, wiesz co, splądrować, tylko mamy już na pochodnie, tam trzeba będzie go szybko za dnia wyłączyć, okraść i szukać, gdzie dalej iść. No bo w sumie spawner szkoda by go tak zostawiać, zwłaszcza że jest blisko powierzchni, więc w ogóle korzyści są z niego... Znaczy, gdybyśmy zostali, te korzyści byłyby super. Oj, słyszę tego małego kurdupla, a ja go tutaj nie chcę. Lepiej się przygotować.
Rybik cukrowy?
Nie, nie, nie. Jest... Jak się dwa zombiaki spotkają,
Aha, tego.
No, to te małe dziadostwo jest najgorsze, nie? To jest po prostu pogrom wszystkich, którzy grają na hardkurze. Wiesz, ktoś gra na hardkurze rok, klepie ostro i później dowiaduje się, że jego śmiercią było spowodowany atak przez malutkie dziadostwo zielone gadające. Dobrze, że nie ma małych creeperów. Chociaż tyle dobrze, że tego jeszcze, o tym jeszcze nie powiem.
Nie wykracz tego, bo kiedyś dodadzą.
Będziemy później się martwić. No, widzę też, co zrobiłeś, krompac.
O nie, to dzięki Creeperowi wszystko.
Aha. No, czyli widzisz, nawet jakby się dało, to byś przeszedł Minecrafta nawet bez kilofa. <laughs> Tylko musiałbyś uczęśliwie wlec za sobą każdego creepera. Mogę stąd wyjść tak, żeby nie ponieść strat. Czekaj, trzeba dirta w łapę zawsze mieć. Jak coś, to komuś z kilofa przywalę najwyżej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No właśnie. No i co? Na co ci ta łopata, jak się nie umiesz obronić przed słońcem? O, tu kolejny płonie. Siema. Jakoś się muszę tam przedostać. No. Cyk, cyk. Tu sobie tak wyjdziemy, tutaj tak. Trochę zmienimy. Jeszcze jednego. Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Mamy ten spawner, zrobimy pochodnie na pewno i go wyłączymy. I zgarniemy łupy. Chyba jest spawner tych zielonych, znaczy nie ogórasów, tylko ogórasów, kurde, za naszych czasów tak się mówiło, teraz to weź. Masz, zrób mi patyki.
Dużo?
No tak, żeby starczyło na kilof i na jakąś dzidę do obrony. Tak mi się zdaje mniej więcej. Że tak to mniej więcej.
A, bo koblowy robisz, tak?
No już, wiesz, trzeba iść level up. Przydałoby się. No. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Chcesz też?
Koblowy, no?
Pyk, pyk, pyk. Wiem chyba, że czekajcie, spróbuję tym sposobem, bo wiem, że tutaj też można. Tylko zanim ja się tu odnajdę, no właśnie, to o, kuszę można? O, nie można, chciałoby się. Oni tylko kuszą, co możesz zrobić?
Nie można, musi mieć stal.
O, cyk, cyk, o, poszło jak szybko, trochę szybciej nawet jest. Ale zanim się nauczę przez tą książkę szukać, to trochę minie. Dobra, no to baw się dobrze. Jeszcze drewniany sobie możesz wykorzystać. No, także myślę, że z tego odcinka to by było na tyle, a w następnym pewnie zrobimy co zrobimy. No nie? Chcesz coś dodać od siebie na koniec?
Nie, na razie.
Nie.
<laughs> Wszystko się wyklaruje w następnym odcinku.
No, mamy dwóch fantastycznych przyjaciół. Mamy dwóch. Czemu ty tu kwiatki nasadziłeś? Co ty tutaj już jakąś...
To jest lądowisko dla papug.
<sighs> Dobra, także
<laughs> Miałem akurat z sobą, wiesz, po tym zbieraniu ziarenek.
z tego odcinka to by było na tyle. Standardowo, jak na końcu odcinka na środku pokazuje wam się subskrybujka, z prawej strony seria, w której dopiero będzie jeden odcinek. No i z lewej sugerowany film przez YouTube'a. Jeszcze raz, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Zostaw, Andrzeju.